Chodźmy, tu jest okropnie. Chciałeś znać prawdę? Teraz wytrzymaj. Już nie chcę. Poczekaj. Nie odwracaj się. Nie zostawiaj mnie samej. Nie zrób nic głupiego. Prostak. Zna Pan osobę, która wygrała w siłowaniu na rękę. I jesteśmy jego wielbicielami. Coście za jedni? I jak to weszliście? Powiecie czy nie? Jesteśmy z telewizji. Chcemy zrobić z nim wywiad. Dlaczego? Ludzie powinni brać z niego przykład. Jest silny i mocno ubrany. Jak on się nazywa? Tutaj nie znamy swoich imion. Na pewno ma jakiś pseudonim. Na mnie czasem mówią Saflor Moon Przestań. Co chcesz zakupić? Informacje. Jak on się nazywa? Nie wiem. Zapłacił panu i to sporo. On czasem tu przyjeżdża. To syn Pedra. Jakiego Pedra? Nie wiem nic więcej. Kobra, syn Pedra. Skończcie to przesłuchanie. Znikajcie. Dobry pomysł. Ja wychodzę. Niczego się nie dowiedzieliśmy. Miałaś okazję zobaczyć, jakim człowiekiem jest Gaston. Lubi siłować się na rękę. To o niczym nie świadczy. Pozory mylą. Nie o to chodzi. On ma różne nazwiska. Może to pomyłka. Nie mamy pewności. Tylko strzępię sobie język. Ale to nie koniec śledztwa. Mia, gdzie byłeś z Miguelem? Czego chcesz? Myślałem o naszym śledztwie. Powinniśmy... Zapomnij o tym. Nie będzie żadnego śledztwa. Co takiego? Jesteś kłamcą i tyle. Znowu zaczynasz? Widziałaś, z kim się spotkał Gaston. Przestań mieszać pewne sprawy. Co ty mówisz? Gaston powiedział, że pobiliście się o mnie. Nie o Jose Lujan. Ukłamał cię. Czemu mam się o ciebie bić? A o, Jose Lujan. Mam swoje powody. Twoje słowo przeciwko jego. Komu wierzysz bardziej? Jemu czy mnie? Jesteś obrzydliwym prosiakiem. Oczywiście, że bardziej ufam Gastonowi. Po tym, co wczoraj widziałaś? To mój chłopak. Wierzę mu bezgranicznie. To kłamca. Na dodatek dręczy innych ludzi. Nie widzisz tego? Cofnij się. Poczekam, aż sam mi ją sobie opowiem. Ślepa wrona. Nie pytałam ci o zdanie. Głupia gęś. Czemu nie powiesz jej, co czujesz? Nie wiem, że tylko udajecie parę. Ale nie zdradzę Was przed kulocią. Nic mnie zmienił, nie łączy. Niepokoi mnie tylko ten typek. Nie można mu ufać. Skoro mi ja cię nie obchodzi. Co za różnica? Popełni błąd i zapłaci za niego. Poczekajcie. Tę piosenkę dedykuję osobie. Liczę, że kiedy jej wysłucha, zrozumie pewne sprawy. Cada día más pero sé también que tu, tu, una vez la vida, sobre el, para reconocer Que la necesito